Cześć. Przychodzę dzisiaj z tematem bólu wzrostowych, takich bóli stawów, bóle nóg, więc jeśli dotyczy to Twojego dziecka, proszę zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Tak naprawdę stawy są związane z niskim poczuciem własnej wartości. Nogi są znowu, no nogi, dzięki nogom co? Możemy iść, możemy się poruszać, możemy spełniać swoje marzenia, możemy działać. I teraz jeśli Twoje dziecko mówi, że no bolą go nogi na przykład, często są te bóle wzrostowe i to dotyczy nóg, no to pytanie, czy często słyszę od Ciebie, nie idź tam, uważaj, uważaj, bo się przewrócisz, co robisz, tak? Więc to jest pytanie, czy to Twoje dziecko tak swobodnie może sobie iść, może sobie biegać, czy jednak dużo masz takiego strachu w sobie, żeby nie upadło, żeby się nie pobrudziło, żeby się nie skaleczyło, tak? Więc tutaj jest bardzo ważne, aby się przyjrzeć swoim zachowaniom, czy, czy przypadkiem nieświadomie oczywiście nie hamujesz tego dziecka z tym ruchem, tak? Z tym działaniem. Pamiętaj, że ogólnie stawy, jeśli też jest to związane właśnie z niskim poczuciem też własnej wartości, pamiętaj, że często krytykowanie, ocenianie dziecka no jakby negatywnie wpłynie na jego rozwój, ale też może dziecko pokazywać twój stan emocjonalny, czyli te twoje niskie poczucie własnej wartości, jak ty się czujesz jako człowiek, jako kobieta, jako mężczyzna, tak? Więc pod względem też ruchu, pod względem działania, pod względem sprawności fizycznej, tak? Więc tutaj jest to ważne, aby się też temu przyjrzeć. Jeśli czujesz się no źle, to też możesz to powiedzieć, słuchaj, no ja się czuję tak i tak, nie musisz mnie jakby brać tego tutaj moich konfliktów na siebie, ty się rozwijaj, ucz się, tak? Ruszaj, podążaj swoimi ścieżkami, doświadczaj, tak? To jest bardzo ważne tutaj słowo doświadczanie, więc tutaj przyjrzyj się po prostu swoim zachowaniom, swoim lękom, no i tym komunikatom, które kierujesz do dziecka. Pamiętam kiedyś e, miałam takie spotkanie z psychologami, jeszcze jak prowadziłam e, taką placówkę i właśnie jeden z psychologów mówi, że dobra, wróci, wróciłam z polskiego morza i te komunikaty rodziców, uważaj, bo się przewrócisz, a tu piasek, a tu kałuża, a tu kamienie, tak, i ciągle powtarzanie. Tak naprawdę pamiętajcie, że też budzi w dziecku lęk, e, tak, że ono ciągle musi uważać i czuwać, więc pamiętajcie z tymi komunikatami, no bo one też właśnie mogą pokazywać tutaj bóle różne u dziecka, no i strach tak naprawdę też przed działaniem. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.